Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny. Dziś dlaczego ta osoba pojawiła się w moim życiu? Myślę, że każdy z nas ma taką osobę, która wzbudza pewne emocje, która burzy pewne zastałe schematy i zastanawiamy się właściwie, o co chodzi. No i dziś właśnie możemy sprawdzić, zastanowić się nad tym, dlaczego ta osoba pojawiła się w Twoim życiu. Mamy tutaj karty i zaczniemy od pytania następującego. Jaką emocję ma pokazać ta znajomość w tej osobie, a jaką w Tobie? Sprawdźmy. Karty są już potasowane, ale jeszcze raz przełożę i zobaczmy. Pomyślcie o osobie, którą chcielibyście sprawdzić pod tym kątem i działamy. Jaką emocję ma pokazać ta znajomość tej osobie? Może ma stłumioną, a jaką emocję ma pokazać Tobie? Być może właśnie do przyjrzenia się, do przepracowania, do zastanowienia się nad tym, nad czym do tej pory się nie zastanawialiśmy. No to sprawdzamy. W tamtej osobie pokazuje się emocja do przepracowania, emocja rozpacz, a u Ciebie pogarda. No, niesamowite. Aż mnie, aż mnie zatkało. No niesamowite. Zobaczcie. Ty okazujesz, bądź masz okazać, bądź okazałeś, bądź okazałeś, a wcale nie chciałeś, czy okazałaś, a wcale nie chciałaś pogardę. A ta osoba z, y, zmierzyła się, czy mierzy się z emocją rozpacz. Przyjrzyjmy się tym emocjom. Rozpaczamy, kiedy czujemy się bezsilni, bezradni i pozbawieni szans. Rozpaczamy po stracie czy wielkim nieszczęściu. Rozpaczamy, kiedy nie mamy już cienia nadziei, że będzie lepiej, że coś się zmieni. Rozpacz to stan, który można porównać do przepaści bez dna, w którą się stopniowo zapadamy. Patrzymy w dół, nie w górę i ta ciemność nas woła i pochłania.
Rozpacz to jeden z etapów żałoby, zarówno po utracie kogoś bliskiego, jak również złudzeń, nadziei czy dobytku. Wizualnie to uczucie oddaje najlepiej scena z dowolnego filmu lub książki, w której bohater, dowiedziawszy się o jakiejś tragedii, płacze, zawodzi, rwie włosy z głowy. Stąd często rozpacz nazywa się bezdenną, czarną, straszną i dziką. To stan, w którym wydaje nam się, że nie zostało już nic i nie ma po co żyć. Opadamy z sił, nie jesteśmy w stanie skupić się nawet na najprostszych codziennych czynnościach, jakby ktoś zgasił światło. Te wszystkie metafory oddają jeszcze jedną prawdę o rozpaczy. Jest ona iluzją, momentem zaślepienia, w którym nie dostrzegamy wszystkich aspektów danej sytuacji. Dlatego, choć naprawdę wydaje nam się, że wszelka nadzieja zgasła, wystarczy mały jej płomyk, by rozpacz zmieniła się znów w nadzieję lub radość, tym większą, im większa była rozpacz. Na samym dnie rozpaczy często odnajdujemy bowiem diament. Tym diamentem jest wola życia. To ona daje nam siłę, by podnieść się po największych nieszczęściach, jeśli oczywiście się w nas obudzi. Niektórych rozpacz popycha do czynów ostatecznych, inni zamykają się w rozpaczy i cierpieniu na długie lata. Co im daje to uczucie? Ucieczkę od rzeczywistości. Kontakt z tym, co utracili. Zwykle, kiedy za czymś rozpaczamy, uświadamiamy sobie dobitnie, jak bardzo było to dla nas ważne. I im dłużej trwa rozpacz, tym dłużej jesteśmy z tym czymś lub z tym kimś w kontakcie. Rozpacz, tak jak żałoba, jest nam potrzebna, by pożegnać to, co było i otworzyć się na nowo. Gdybyś miał wskazać, jakie diamenty znalazłeś na dnie swojej rozpaczy, to co to było? No, to jest informacja o rozpaczy i o tym, dlaczego ta osoba spotkała ciebie. Być może właśnie po to, żeby zadać sobie to pytanie. Gdybyś miał wskazać, jakie diamenty znalazłeś, znalazłaś na dnie rozpaczy, co to było? Zobaczmy teraz, co jest po twojej stronie. Pogarda. Pogarda to patrzenie na innych z wyższością, nieliczenie się z ich zdaniem i jawne okazywanie braku szacunku. To silna niechęć wobec kogoś lub czegoś, wynikająca z przekonania o jego bezwartościowości. Gardzić oznacza pomiatać kimś, lekceważyć, poniżać go i odtrącać.
Odwracać się na potrzeby innych, nie starać się ich zrozumieć. Pogarda podszyta jest obojętnością, brakiem empatii i wiary w to, że ktoś inny jest wartościowy i zasługuje na cokolwiek. Pogarda to patrzenie, ale nie widzenie, słyszenie, ale nie słuchanie, czucie, ale nie odczuwanie emocji innych. To traktowanie innych jak powietrze. Pozwala to podnieść iluzoryczne poczucie własnej wartości przez to, że innych traktuje się jak gorszych od siebie. Prowadzi zazwyczaj do nienawiści, dyskryminacji i wykluczenia osób czy grup społecznych. Ale zdarza się, że wobec cudzej nikczemności nie można już czuć nic oprócz pogardy. Jeśli jednak człowiek odczuwa pogardę wobec siebie samego, to powinien się za to przeprosić. Po co nam to uczucie? Pozwala zwiększyć poczucie własnej wartości wtedy, gdy mamy je bardzo niskie. Podnieść prestiż, dodać sobie znaczenia. Oddziela od prawdziwych emocji, przez co ułatwia manipulowanie innymi i używanie ich do swoich celów. Jest też przydatna do manipulowania samym sobą. Często zakrywa zaniżone poczucie własnej wartości, ale pozwala też czasem widzieć, kogo należy omijać szerokim łukiem. Zastanów się, jak mocne jest Twoje poczucie własnej wartości i czy potrzebujesz poniżać innych, aby je podnieść. Może to jest właśnie pytanie, które ma być zadane Tobie w związku ze spotkaniem tej osoby. Zobaczmy teraz, co nam powie tarot. Karty mamy już potasowane. Przełóżmy sobie jeszcze raz i zadamy następujące pytania. Co ta osoba ma pokazać Tobie w uczuciach? Co w myślach? Co w finansach? Jakie wsparcie? I jaka rada? Ok. Co ta osoba, pojawienie się tej osoby ma Ci pokazać w finansach, sorry, w uczuciach?
Zaufanie. Zaufanie do osób, do siebie, do swoich uczuć, do swoich emocji. Może masz za zadanie podejmować decyzje bardziej na zasadzie emocji niż myśli. Może chodzi o to, żeby zaufać ludziom i ich emocjom, ponieważ to jest król kielichów, czyli osoba, mężczyzna, który okazuje doświadczenie w emocjach, doświadczenie w uczuciach, zrównoważenie emocjonalne. Być może również jest to osoba związana z doradztwem. Co ta osoba ma pokazać Ci, jeśli chodzi o myśli? Och, widzę, że ewidentnie tutaj jest jakieś wskazanie na mądrego doradcę, mądrego, mądrą osobę, która będzie rozstrzygać pewne kwestie, czy od strony uczuciowej, bo również to sugestia, żeby poradzić się kogoś mądrego i tutaj również w przypadku myśli i kwestii intelektualnych również jest sugestia, ażeby się połączyć i poradzić z czymś wyższym, być może z własnym wyższym ja albo z, z osobą, którą uznajemy za jakiś autorytet. Co w finansach? W finansach pojawienie się tej osoby wpłynie na to, że będziemy kontynuować już wcześniej zasiane ziarna sukcesu i będziemy je pielęgnować i będziemy mogli skorzystać z ich, z ich efektu. Może to być również jakiś sukces związany z wcześniejszą inwestycją, coś, co się zwróci, coś, co przyniesie korzyści finansowe. Jakie wsparcie? Wsparciem będą wspaniałe nowe pomysły, które do Ciebie przyjdą po przeanalizowaniu tej całej sytuacji. Wsparciem będzie również właśnie taka świadomość, że przychodzą nowe rzeczy po wcześniejszych trudnościach. Może to być również nowy początek związany właśnie z jakimś pomysłem, z jakąś ideą, którą będziemy niedługo wcielać w życie. I jaka rada? Radą jest asertywność.
Broń swojego, stój na straży tego, w co wierzysz. Bądź pewny, pewna siebie. Widzimy tutaj osobę, która broni swoich przekonań, swoich poglądów i jest asertywna. Zdaje sobie sprawę z tego, że podlega naciskom, ale działa i dzięki temu cały horyzont się już rozjaśnia, rozstępują się ciemne chmury trudnych myśli i y, przeciwności. Zobaczmy, co na to nasz ciasteczkowy sklepik. Nigdy nie negocjuj z intuicją. No proszę. Możemy to położyć przy królu kielichów i emocji. Nigdy nie negocjuj z intuicją. Jak ci intuicja podpowiada, że tak, to znaczy, że tak. Jak nie, to nie. Bo twoja intuicja to jest twoja głęboka wiedza, z którą, y, którą zdobyłeś w trakcie swoich dotychczasowych lat życia i która łączy ze sobą wszystkie energie twojego ja. Co w takim razie powie nam nasz przewodnik duchowy? Widzimy tutaj wróżkę, która widzi poza obecną sytuację. Więc spójrz poza obecną sytuację, spójrz szerzej, spójrz głębiej w siebie. Być może to pomoże Ci rozwiązać kwestię i zrozumienie tego, dlaczego ta osoba znalazła się w tej chwili w Twoim życiu. A co nasz wszechświat? Moje szczęście jest bezpośrednim odzwierciedleniem poziomu mojej wiary we wszechświat. I jeszcze sprawdźmy, w jaki sposób możemy sobie w tej sytuacji pomóc. Ease. Wyluzuj. Wyluzuj. Dzisiaj pozwalam sobie i życiu być łatwym. Niech to będzie łatwiejsze i łatwe. Nie szukajmy problemu we wszystkim. I jeszcze nasza afirmacja. Jestem spokojna, chroniona i bezpieczna. Wszystko idzie dobrze. No proszę, to dokładnie dotyczy tego, ażeby troszkę lżej podejść do życia. Łatwiej, trochę łatwiej.
A na koniec jeszcze karta dla osoby, która ma dziś urodziny, która trafiła na ten filmik w dzisiejszym dniu i ma dziś urodziny. Zobaczmy. Boska interwencja. No niesamowite. Dokładnie odpowiada pytaniu na, naszej dzisiejszej, naszego dzisiejszego spotkania. Boska interwencja. Bóg zsyła cuda, aby odpowiedzieć na szczere modlitwy. Być może w podświadomości prosiłeś i prosiłaś Boga czy Wszechświat, to zależy kto w co wierzy i jak widzi siłę wyższą, energię wyższą. Być może wysłałaś informację, czy wysłałeś informację, że potrzebujesz się z tym zmierzyć, z tym, co przyniosła ci obecność tej osoby w twoim życiu. Bóg zsyła cuda, aby odpowiedzieć na szczere modlitwy. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Bardzo dziękuję za Waszą obecność i do następnego razu. Mm.